Cześć, witajcie moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Niestety już na sam początek mam dla was, a przede wszystkim dla siebie, bardzo smutną informację. Otóż dwudziestego siódmego maja kończę trzydzieści lat. Jak wiadomo, urodziny są doskonałym czasem do tego, żeby zrobić jakieś takie podsumowanie, zastanowić się, co się w życiu zrobiło dobrego albo złego, czego się nie zrobiło. No i właśnie tutaj z pomocą przyszło mi najlepsze miejsce do tego typu podsumowań i zrobienia bilansu, czyli internet. I w tym internecie wpisałem totalnie na pałę, co każdy gej przed trzydziestką musi zrobić. I okazało się, że istnieją takie rankingi, istnieją takie pomocowe teksty, które właśnie wskazują drogę mężczyznom homoseksualnym, którzy niebawem skończą trzydzieści lat, z taką właśnie pomocą, co powinni jeszcze zrobić, jeżeli nie zrobili. I z racji tego, że do moich urodzin zostało kilka dni, to stwierdziłem, że zrobię sobie taki test. Mam nadzieję, że wy też go zrobicie sobie ze mną. Mm, aż mi <clears throat> głos ucieka, to chyba właśnie jedna z rzeczy, która dzieje się przed trzydziestką. Oczywiście nawet jeżeli jesteście gejami lub nie, to zachęcam was do tego. Link do tego testu y, załączę tutaj pod filmem. I żeby nie przedłużać, y, zaczynajmy, bo jestem bardzo ciekawy, co mnie jeszcze czeka w ciągu tych kilku dni do moich urodzin. Może niektóre z tych rzeczy, których nie zrobiłem, y, uda mi się jeszcze wykonać. Więc tak, zaczynamy. Tutaj jest mój laptop, mam nadzieję, że dobrze wyeksponowany. Mam taką też tabliczkę, która pomoże tutaj przy takich bardziej newralgicznych pytaniach po prostu krótko odpowiedzieć. Więc tak, lecimy. Numer jeden. <clears throat> Zaprzyjaźnij się z ludźmi, z którymi nie spałeś. Ja akurat mam taką zasadę, że ze swoimi przyjaciółmi nie sypiam, nigdy tego nie robiłem i absolutnie tutaj to rozdzielam. Mam wrażenie, tak jak chyba większość ludzi, bo potem to byłoby dosyć dziwne w takich kontaktach przyjacielskich. Chociaż jeżeli macie jakieś inne doświadczenia, to chętnie przeczytam. Kolejna rzecz. Zapomnij o swoim ex, który cię zranił. To będzie mega prosta sprawa. Ja przeżywałem swoje rozstania dosyć mocno i intensywnie, ale też na szczęście bardzo krótko. A nawet z jednym ze swoich ex teraz się przyjaźnimy. Będzie na moich urodzinach, więc wiecie, bierzcie ze mnie przykład. Zobacz film Showgirls. To jest ciekawe, bo nigdy nie widziałem tego filmu. Czytałem o nim mnóstwo rzeczy. To jest taki kampowy klasyk, szczególnie właśnie wśród społeczności gejów, ale ja jeszcze nie miałem okazji, więc muszę to nadrobić. Może w weekend, żeby zdążyć przed trzydziestką. Opróżnij swoją szafę. Mm, tu jeszcze jest taki przypis, że opróżnij z rzeczy, które nie do końca pasują do twojego ciała obecnie albo do twojego wieku.
Mm, to jest jeszcze przede mną, jeśli mam być szczery, ponieważ przez ostatni rok albo dwa e, sporo przytyłem do, w, w stosunku do takiej wagi, którą miałem przez e, większą część swojego życia. I niestety w mojej szafie zalega bardzo dużo, szczególnie spodni, w które już się kompletnie nie mieszczę, t-shirtów i powinienem je wyrzucić, do czego cały czas zachęca mnie mój chłopak. Zachęca, to znaczy mówi mi, że mam to zrobić, bo to jest bez sensu. I oczywiście odpowiadam, że
Jeszcze się kiedyś w nie zmieszczę.
więc po prostu one czekają na lepszy czas, ale prawda jest taka, że to może się nie wydarzyć. Oceń bezpieczeństwo swoich praktyk seksualnych. W sensie, żeby były bardziej bezpieczne. No to tutaj w tym wypadku absolutnie nie mam sobie nic do zarzucenia i czyniłem to już nawet przed dwudziestką, ponieważ od osiemnastego roku życia jestem aktywny seksualnie, jakkolwiek to brzmi. I też od tamtego czasu regularnie się badam na obecność wirusa H I V i innych chorób, które można złapać właśnie poprzez jakieś takie niebezpieczne kontakty seksualne. Do czego zachęcam, nagrałem nawet taki film na swój kanał o tym, jak wygląda badanie na H I V, także jeżeli ktoś jeszcze go nie ma na swoim koncie, a jest przed trzydziestką albo po trzydziestce, po czterdziestce, przed dwudziestką, w każdym wieku, to robić to i badać się. Dobrze, kolejny punkt tutaj z naszych powinności przed trzydziestką. Rzuć palenie, ale tak naprawdę. Kolejny, ja jestem doskonałym człowiekiem. Mam to za sobą, ponieważ prawie trzy lata temu zdiagnozowano u mnie astmę i wtedy lekarz powiedział mi, że absolutnie muszę rzucić palenie, bo oczywiście paliłem. I zrobiłem to z dnia na dzień. Tak po prostu, jak wiecie, pstryknięcie palca. I w ogóle nie, nie tęsknię za fajkami. Czasami przy takich okazjach typu impreza albo gdzieś w biurze, jak ludzie schodzą na faję i tam, wiecie, plotkują sobie, palą fajeczkę, to trochę mi tego brakuje, ale tak ogólnie w ogóle mnie nie ciągnie do, do fajek, yy, ale za to mam po rzuceniu papierosów większy apetyt na jedzenie i słodycze. Więc jakby coś za coś. I mamy kolejny punkt, już widzę, że dosyć ciężki. Naucz się rozsądnie, <laughs> musiałem się zastanowić, pić alkohol. No różnie z tym bywa, bo ja generalnie jestem typem takiego imprezowicza, który albo idzie na imprezę i po prostu potem czołga się w drodze do domu powrotnej, albo nie pije nic. Ostatnio mam taki okres, że raczej w ogóle nie piję alkoholu. Więc w sumie można było powiedzieć, że tutaj na zielono mogę odpowiedzieć. Ale wiem na przykład, że też na mojej imprezie urodzinowej po prostu dam bombę. Nie pisz po pijaku es em esów do swoich ex bądź znajomych na fejsie. Nigdy tego nie robiłem, nigdy nie będę. Jak jestem pijany, to po prostu zmierzam prosto do łóżka i tam ma miejsce zgon, więc żadnych głupich wiadomości. Kolejny punkt, bardzo gejowski. Idź na koncert Cher. Nie zdarzyło mi się jeszcze być na koncercie Cher i wiem, że teraz jest okazja w tym roku, ponieważ Cher przyjeżdża z trasą koncertową do Europy, pierwszy raz chyba od kilkunastu lat, ale jeśli chodzi o słabość do starszych pań, no to niestety moje serce i portfel, ponieważ to są jakieś horrendalne sumy, zajmuje Madonna. Więc jakby swój budżet tutaj przeznaczę na nią, a nie na Cher. Wiem, że to może być ostatni raz, kiedy jest okazja ją zobaczyć na koncercie, ale no po prostu mnie nie stać na to, żeby zobaczyć dwie diwy w tak krótkim odstępie czasu, więc... Yy...
Sorry, Cher.
Punkt dwudziesty pierwszy. Pozbądź się dramy ze swojego życia. I słuchajcie, nigdy ja po prostu I live for drama, taki też mam zawód dziennikarza show biznesowego, gdzie dramy są po prostu na porządku dziennym.
Nigdy.
W swoim życiu prywatnym nie preferuję, ale wiecie, tak jest w tym memie, że ktoś mówi, nienawidzę dram, kiedy dzieje się drama, to to jestem ja, totalnie. Umów się ze starszym kolesiem. Nie zdarzyło mi się to, ale nie dlatego, że jestem jakimś ageistą czy kimś w tym stylu, ale chyba nie było okazji tak za bardzo, żeby jakiegoś takiego dilfa tutaj, wiecie, złapać. Mój chłopak jest ode mnie starszy o dwa lata, czy o trzy, więc yy, o trzy, <laughs> jakbym nie wiedział. Więc raczej nie mogę go zaliczyć do dużo starszych facetów. A taki najstarszy, z którym się kiedykolwiek umówiłem, to chyba był starszy ode mnie o dziesięć lat, więc jeżeli to się liczy, to zdarzyło mi się. Jeżeli nie, to nie. Punkt dziewiętnasty, bardzo teraz na czasie. Bierz udział aktywny w wyborach. I słuchajcie, jestem zarejestrowany tutaj do y, oddawania głosu w Warszawie w wyborach do Parlamentu Europejskiego w tę niedzielę. Też Was zachęcam do tego, żeby to robić w miejscu swojego zamieszkania. Jeżeli nie zdążyliście się y, przerejestrować, to trzeba jechać do domu i zagłosować, ponieważ wybory to jest ważna rzecz. I to jest rzeczywiście coś, co ma związek z wiekiem, ponieważ jeszcze, nie wiem, powiedzmy pięć lat temu byłem taką osobą, która powtarzała cały czas, no nie, polityka mnie nie interesuje, ja w ogóle jestem taki apolityczny, ale no niestety, słuchajcie, żyjemy w takim kraju, szczególnie jeżeli jesteśmy częścią mniejszości, że trzeba, po prostu trzeba. Także
Pedały na wybory.
kolejny punkt, spłać swoją kartę kredytową. No i tutaj, słuchajcie, nie, to, to powinienem pokazać. Nie mam karty kredytowej, ponieważ wiem, że to byłby mój absolutny koniec. Zapożyczałbym się na niej po prostu non-stop, nie mógłbym jej spłacić, więc nawet jeżeli w banku te wszystkie miłe panie mi to oferują, dzwonią do mnie, to mówię, no, no, no fucking way po prostu, bo wylądowałbym na ulicy z tą kartą kredytową. Naucz się gotować.
Mm, trochę umiem, ale takie mega basicowe dania, które sam lubię jeść, czyli jakieś kotlety, kurczak z ryżem, ziemniaki, spaghetti, tego typu sprawy, ale szkolę się. Mam na Instagramie polubione takie fanpage, które pokazują, jak zrobić jakieś takie super wymyślne dania w takim mega krótkim czasie. Znaczy te filmiki tyle, tyle krótko trwają. I tam sobie je zapisuję i czasami coś próbuję robić w domu. Przez ostatnie dwa tygodnie chyba y, wszystkie konfiguracje y, połączeń y, kurczaka, ziemniaków i sera żółtego zostały przeze mnie y, przerobione. Też dlatego trochę zasłaniam się tą tabliczką, bo to wszystko idzie w boczki. Punkt szesnasty. Zatrzymaj się w ośrodku dla nudystów. Nie zdarzyło mi się to. Nie byłem też na plaży dla nudystów, więc y, wszystko przede mną. Raczej nie zdążę tego zrobić przed trzydziestką, ale jeżeli ktoś z was był na takiej plaży albo w takim ośrodku, gdzie ludzie sobie po prostu y, chodzą na golasa, to totalnie mi o tym opowiedzcie, bo to ja sobie tego nie wyobrażam. Po prostu jestem taki.
Na maksa wstydliwy.
Kolejny punkt. Zacznij oszczędzać na emeryturę. No i właśnie, słuchajcie, czerwona lampka. Ja jestem bardzo oszczędną osobą, tak lubię o sobie myśleć, ale oszczędzam na cele takie, które będą do zrealizowania za chwilę. Więc nie myślę o emeryturze. Całe życie pracowałem na umowach śmieciowych, więc pewnie ZUS mi wyliczy z tego dwanaście złotych emerytury, ale jak ma się trzydzieści lat, to już chyba trzeba trochę zacząć o tym myśleć. I ja zacznę, ale najpierw muszę wydać wszystkie swoje oszczędności na koncerty Madonny. I jedziemy dalej. Pozbądź się wszystkich ciulowych mebli z Ikei. Nie no, słuchajcie, jakby to widać, to pisał jakiś y, Amerykanin, który ma na maksa dużo hajsu. Ikea to jest moje życie po prostu. Więc y, to nie zapowiada się na jakieś większe luksusy, jak na razie, więc y, nie bardzo. Umów się z kimś, kto nie jest w twoim typie. <laughs> Słuchajcie, jakby moja historia randkowa sprzed czterech, pięciu lat to w większości wypadków ludzie, którzy nie byli w moim typie i widać, jak to się skończyło. Więc nie wiem, czy to jest takie super. Wychodzenie z tej strefy komfortu. No raczej jednak ktoś powinien być w twoim typie. Chociaż wiem, o co chodzi. To pewnie chodzi o taki stereotyp, typu, że jak ktoś lubi, nie wiem, umieśnionych po prostu brunetów i odrzuca e, wtedy blondynów i nie chce z nimi chodzić nawet na randki, no to nie, to aż takie ekstremum e, nie szedłem. Ale miałem takie właśnie akcje, że mi się wydawało, no dobra, to może teraz ktoś inny niż zazwyczaj, ale to się nie udawało. No a poza tym teraz jestem y, szczęśliwym, chciałem powiedzieć małżonkiem, ale nie, partnerem w długoletnim związku, więc w ogóle mnie to nie dotyczy. I kolejny punkt. Przeczytaj książkę Gore'a Vidala The City and the Pillar. To nie czytałem tej książki. Nie czytałem tej książki, nie wiem, czy nawet ona jest na polskim rynku. Musiałbym zgooglować, jaki jest polski tytuł. Najwyżej wpiszę tam w komentarzu.
Young man in his relationship with his best friend. No, dobra, to w takim razie tak zaginam tutaj pół na pół i dodaję to do listy lektur. O, to jest chyba mój ulubiony punkt do tej pory. Zaakceptuj to, że niektórzy ludzie są po prostu idiotami i nic tego nie zmieni. Słuchajcie, dawno się już z tym pogodziłem. Mega ułatwia życie. Uuu. Znajdź swój seksualny fetysz. Yy, ja chyba nie mam żadnych fetyszy, fetyszów. Nawet nie wiem, jak to się odmienia, więc właśnie tak bardzo jestem w tym klimacie. Mój fetysz to po prostu patrz na mnie nagiego i mów: przestań mówić nienawidzę dzieci.
Ale jesteś szczupły.
Yy, no to tak, ja absolutnie jestem yy, pro dzieci, chciałbym mieć swoje, więc tutaj nie należę do tych osób, które cały czas to powtarzają, chociaż mam dużo takich znajomych i przyjaciół. Pozdrawiam cię, Marto, serdecznie, to z dedykacją dla ciebie, którzy no nienawidzą dzieci i pewnie nigdy ich z tego powodu też nie będą mieli. Ja bardzo lubię, więc mogę być wujkiem wszystkich dzieci, także polecam się. <laughs> Już się śmieję, bo właśnie kolejny punkt to jest kontroluj liczbę swoich selfie w mediach społecznościowych. Hmm, chyba jeszcze nie kontroluję. Bo tu właśnie autor tego artykułu tłumaczy, że jak masz dwadzieścia kilka lat, to jeszcze jest takie super słodkie, jak postujesz dużo selfiaków, ale im dalej w las, tym gorzej. No i chyba będzie trzeba porzucić te samojebki, niestety. Też pewnie coraz lepiej będzie trzymać aparat dalej od twarzy niż bliżej, więc to chyba tak naturalnie wychodzi. Punkt numer siedem. Zainwestuj w luksusowe łóżko. Mm. No nie, nie mam luksusowego łóżka. A ciekawe, o co chodzi, jakie to jest luksusowe łóżko? Pewnie duże. Takie king size. No to jeszcze takiego się nie dorobiłem. Ale skoro trzeba, to, to właśnie może jak moi znajomi oglądają, którzy wybierają się na moją imprezę urodzinową, to możecie mi kupić to. Bo pytacie, co bym chciał na urodziny, ja nigdy nie wiem, więc tutaj jakby king size bed. I kolejny punkt, umów się na kawę ze swoim ex. No to tak, tak jak już mówiłem w poprzednim y, punkcie, w jednym z poprzednich punktów, ja mam z jednym ze swoich byłych chłopaków bardzo dobre relacje, przyjaźnimy się, y, widujemy się, gadamy, więc, więc spoko, odhaczone. Dobra, wchodzimy teraz w taką psychologię. Punkt piąty, przestań porównywać się do innych ludzi. I to jest tak, wiecie, teraz jakby wiadomo, żarty żartami, śmiechy chichy, ale jest mega ciężkie, szczególnie w erze social mediów, żeby nie porównywać się do innych ludzi, jak oni wyglądają, jakie mają życie, jakie mają ciała. Ja już powoli przestaję. Ale to też mi pomaga to w tym, że po prostu ludziom, którym zazdroszczę życia albo ciała, albo czegokolwiek, to ich usuwam z Instagrama albo przestaję obserwować, więc wtedy ich nie widzę i się nie porównuję. Więc y, polecam tę metodę. Punkt czwarty, bardzo zaskakujący. Zainwestuj w filtr do opalania. E, To mi się nie zdarzyło, ponieważ ja się kocham opalać. Kocham słońce, też ono mnie super bierze, więc od razu fajnie się tutaj rumienię na jakiś taki brązik, na machoń. Ale rzeczywiście podobno z wiekiem trzeba ograniczać słońce, ponieważ to źle działa na naszą skórę. A my geje, jak wiadomo, jesteśmy bardzo przejęci tym, jak wyglądamy, więc lepiej, żeby tutaj nic się nie marszczyło. Także będę pamiętał. Kolejny punkt, już się zbliżamy do końca. Bardzo mnie on zastanowił, ponieważ brzmi tak. Przestań narzekać na rzeczy, z którymi zmagają się wszyscy. I tutaj w opisie jest napisane, że mm, żeby nie narzekać na Facebooku, że o, jestem chory, mam dużo pracy i tak dalej, bo to jakby wszyscy się z tym zmagają. Czy ja to robię? Nie wiem, szczerze mówiąc, ale chyba pewnie na, na bank. Na bank mi się zdarza. Na bank mi się zdarza yy, utyskiwać na po prostu swoje ciężkie życie. Czy to się zmieni po trzydziestce?
Nie sądzę.
Bo już po prostu, wiecie, plery bolą rano, kości, więc moim zdaniem yy, tego będzie więcej. Przedostatni punkt. Bądź pasywny chociaż raz. Mega osobiste pytanie, słuchajcie, więc może tak sobie tutaj zakręcę. I punkt ostatni. Przestań przeżywać, że kończysz trzydzieści lat. Słuchajcie, nigdy, nigdy, naprawdę. Zawsze się śmiałem z ludzi, którzy tak przeżywali to, że kończą jakiś taki określony tutaj wiek, na tej drabince gdzieś tam dochodzą, ale ta trzydziestka to, to jest na maksa stresujące. Nie wiem, o co chodzi, ale no tak dziwnie człowiek się czuje, że ta trzydziestka tak się wyświetla obok twojego imienia, czy tam niku gdzieś, więc no ale podobno nie taki diabeł straszny, jak go malują. Trochę moich znajomych już skończyło trzydzieści lat, trochę jest sporo po, nie będę tutaj pokazywał palcami. I podobno jest super, więc y, raczej się tym nie stresuję. Chociaż nie wiem. Jak pewnie zobaczę ten tort na moich urodzinach y, za kilka dni z trzydziestką, z tą świeczką, to może być różnie. No tak, no ale dobra, już tutaj nie będę przedłużał swoich osobistych agonii. trzydzieści punktów za nami. Nie liczyłem w trakcie, ile z nich spełniłem, ile nie. Jeszcze się nad tym zastanowię po, zobaczę, może coś uda mi się zdążyć nadrobić przed poniedziałkowymi urodzinami. Ciekaw jestem waszych opinii na ten temat. Tak jak mówiłem, zostawię link, więc tam sobie sprawdźcie, co wam się udało zrobić, czego nie. Oczywiście to jest takie pół żartem, pół serio. Zresztą mam wrażenie, że łatwe to jest to do zorientowania się po niektórych tych punktach, że to nie było tak całkiem na poważnie. No i tyle. I ja już tutaj nie będę przedłużał. Słuchajcie, życzę sobie i każdemu, kto kończy w tym roku trzydzieści lat, żeby miał super imprezę urodzinową, żeby się tym wiekiem nie przejmował, bo od tej pory będzie tylko gorzej, więc tak naprawdę te trzydzieści to jeszcze nie jest tak źle. I dziękuję wam za to, że jesteście ze mną na tym kanale, oglądacie te moje durne czasami filmy i w takim razie do następnego, do zobaczenia.